Kongres zgromadził ponad 120 uczestników, kilkudziesięciu prelegentów i przedstawicieli samorządów z całej Polski.
Rzeszów to miasto, które wytrwale pracuje na ambitne miano stolicy innowacji. Pragniemy być prekursorami wykorzystania narzędzi marketingowych i innowacji w nowoczesnej promocji naszego miasta. Z tego względu uważam, że organizacja kongresu w Rzeszowie jest swego rodzaju wzajemnym wyjściem sobie naprzeciw. Pozwolę sobie na spostrzeżenie, że zdobywanie nowych umiejętności w komunikacji miast, gmin, powiatów i województw, a także ambitne sposoby przekazywania informacji do różnych grup odbiorców, inwestorów, mieszkańców, turystów to jedno z ważniejszych wyzwań jednostek samorządu terytorialnego. Dynamicznie rozwijający się marketing miejsca powinien prowadzić do przemyślanych i dobrze skoordynowanych działań, których finalnym celem jest osiągnięcie lepszych warunków życia mieszkańców, bo w gruncie rzeczy jest to istota naszej działalności.
Polskie firmy od dawna pracują nad swoją pozycją rynkową. Ważne jest, by także miasta i regiony tworzyły nowe trendy w swojej promocji.
Najczęściej popełnianym błędem przez samorządy jest po prostu ignorancja, czyli nierobienie nic, niepodejmowanie działań. To jest największy błąd, karygodny, ponieważ wszyscy idą do przodu, wszyscy się promują i chcą pokazać swoje atuty, możliwości, jakie posiadają, atrakcje turystyczne i atrakcje inwestycyjne. Zatem warto również w tym pociągu jechać.
O działalności innowacyjnej Rzeszowa mówiła Marzena Furtak-Żebracka.
Rzeszów stara się ułatwiać mieszkańcom życie, chce sprawić, by wszystkim żyło się tutaj dobrze, a więc pojawia się wiele innowacji. Nie są to, jako innowacje nie rozumiemy tu tylko odkrywcze działania, działania innowacyjne, ale takie działania, które ułatwiają życie zarówno przedstawicielom miast, mieszkańcom Rzeszowa, jak i przedstawicielom biznesu. Tworzone są centra rozwoju, centra innowacji, tworzone są strefy ekonomiczne, Podkarpacki Park Naukowo-Technologiczny Aeropolis, sprzedajemy bilety MPK przez komórki, mamy sekundniki na skrzyżowaniach. Tworzone są w różnych sferach życia takie działania, które ułatwiają naszym mieszkańcom życie w mieście.
Organizatorzy zapowiedzieli, że w przyszłym roku kongres będzie miał charakter międzynarodowy.